Biblia na każdy dzień. Kolejny odcinek dzisiaj. Nadal rozmawiamy o Ewangelii według świętego Jana, dziesiątym rozdziale. Wczoraj mówiłem o dziesiątym wersecie, który brzmiał: Złodziej przychodzi tylko, aby kraść, zarzynać i zatracać. Ja przyszedłem, aby owce miały życie i miały je obfite. Dzisiaj powiem o wersetach jedenaście do czternastu. To jest ciąg dalszy. I jeżeli otworzymy Pismo Święte, to będziemy czytać te słowa. Ja jestem dobrym pasterzem. To mówi oczywiście Pan Jezus. Dobry pasterz swoje życie kładzie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc przychodzącego wilka, opuszcza swoje owce i ucieka. A wilk porywa i rozprasza owce. Najemnik natomiast ucieka, bo jest najemnikiem i nie troszczy się o owce. Ja jestem dobrym pasterzem i znam swoje owce, a moje owce mnie znają. Na początku widzimy to, co mówiłem już wczoraj, że zachodzi pewna zmiana w porównaniach. Pan Jezus mówił wcześniej w tym rozdziale, że jest bramą. Teraz widzimy, że Jezus z Nazaretu, Jezus Chrystus przedstawia siebie tym zwrotem: ja jestem dobrym pasterzem. Ego, eimi. Wielu biblistów porównuje ten zwrot ja jestem do tego, jak Bóg przedstawiał się w krzaku gorejącym Mojżeszowi i użył zwrotu jestem, który jestem. Pan Jezus mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz kładzie swoje życie za owce. Bardzo ważna rzecz. Jest tylko jeden dobry pasterz i jest nim Jezus Chrystus. Bo to Jezus Chrystus położył swoje życie za owce, za wszystkich, którzy w Niego wierzą. Jest tylko jeden dobry pasterz, jest nim Jezus Chrystus. Ale widzimy jednocześnie, że w Biblii jest wielu pasterzy. W Piśmie Świętym czytamy w Starym Testamencie coś, co tutaj Pan Jezus wydaje się, że zarzuca, zarzuca nauczycielom żydowskim, ale to także może być zarzut do dzisiejszych nauczycieli.
Zobaczcie, najemnik, który nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością. Pan Jezus robi ten zarzut. Widząc przychodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka. Myślę, że bardzo ważne, abyśmy pamiętali, że w Starym Testamencie już Bóg mówił w bardzo mocnych słowach do nauczycieli Izraela, że nie wypełniają swojego zadania. Te słowa także dzisiaj powinny brzmieć w uszach wielu pasterzy, wielu ludzi, którzy chcą być pasterzami owiec, chcą prowadzić ludzi gdzieś. Księga Jeremiasza, dwudziesty trzeci rozdział, Księga Ezechiela, trzydziesty czwarty. Przeczytam może kilka fragmentów z tej księgi Ezechiela, trzydziesty czwarty rozdział i czytamy w nim tak. Bóg mówi: Synu człowieczy, prorokuj przeciwko pasterzom Izraela. Prorokuj, powiedz pasterzom, tak mówi Pan Bóg. Biada pasterzom Izraela, którzy pasą samych siebie. Czy pasterze nie powinni paść owce? Spożywacie mleko, odkrywacie się wełną, zabijacie tłuste sztuki, ale owiec nie chcecie paść. Słabej nie przywracacie sił, chorej nie leczycie, skaleczonej nie opatrujecie, zbłąkanej nie zawracacie, zaginionej nie szukacie. Traktujecie je surowo i okrutnie. Dlatego rozproszyły się z braku pasterza i stały się łupem wszystkich dzikich zwierząt. Rozpierzchły się. Błąkają się moje owce po wszystkich górach, po wszystkich wysokich pagórkach. Po całym kraju rozproszyły się owce, nikt się nie troszczy o nie, nikt ich nie szuka. Dlatego wy, pasterze, słuchajcie słów Pana. Na moje życie, mówi Pan, moje owce stały się łupem, moje owce stały się żerem dla dzikich zwierząt i nie mają pasterza, bo pasterze nie troszczą się o moje owce, lecz pasą samych siebie. Dlatego słuchajcie, pasterze, słowa Pana. Tak mówi Bóg, oto ja jestem przeciwko pasterzom. Upomnę się u nich o moje owce. Sprawię, że nie będą już paść moich owiec. Nie pozwolę, by pasterze paśli samych siebie. Wyrwę moje owce z ich, z ich ust, nie będą ich łupem. I dalej możemy czytać, ten fragment jest bardzo bogaty w treść, ale Bóg upomina wszystkich pasterzy. Tak jak upominał pasterzy Izraela, tak samo dzisiaj te słowa kierowane są do każdego, kto uważa siebie za pasterza.
Nie wiem, czy jesteś w kościele jakimś, czy nie, w jakiejś społeczności, ale czy widzisz w swojej społeczności pasterza? Czy ten pasterz jest pasterzem Boga? Czy ten pasterz przyprowadza cię do Chrystusa? A może ten pasterz dba o siebie? Może ten pasterz zaczyna nauczać, szczególnie dziś to jest bardzo łatwe, zaczyna nauczać rzeczy, które nie są w ogóle związane ze Słowem Bożym. Widzimy, jak wielu dzisiaj nauczycieli w internecie zaczyna zajmować się polityką, zaczyna zajmować się szczepionkami, zaczyna zajmować się maseczkami, zaczyna zajmować się teoriami spiskowymi. Nie do tego powołani są pasterze Boży. Pasterze Boży są powołani do tego, aby przede wszystkim strzegli stado Boże, aby ich karmili zdrową nauką, aby kierowali owce na Chrystusa, aby uczyli owce, jak żyć w posłuszeństwie Chrystusowi, jak wypełniać wszystko, co nauczał nas Pan Jezus. Żaden nauczyciel biblijny, żaden ksiądz ani pastor nie jest od tego, aby zajmować się czymkolwiek innym. Jakich ty znasz pasterzy? Czy ich znasz? Bo jeżeli kogoś słuchasz przez internet, to wcale nie oznacza, że znasz tą osobę. A to może być niebezpieczne. Zachęcam cię, abyś poznał, poznała, poszukała informacji o tej osobie. Nie tylko od ludzi, którzy są w tej społeczności, ale może właśnie ludzi spoza. Czy dają dobre świadectwo tej osobie? Czy życie tej osoby potwierdza to, co mówi ta osoba? To jest fundamentalne. Można być wspaniałym mówcą, ale mieć ruiny w życiu. Można być wspaniałym mówcą i było kilka, jak nie więcej, jak nie kilkadziesiąt przykładów takich w historii znanych osób, które jednocześnie w domu czyniły piekło. Na zewnątrz mówiły wspaniałe rzeczy, ale ich życie z rodziną to było piekło dla tej rodziny. Bardzo ważne, abyśmy dzisiaj badali siebie. Jutro będę mówił więcej o tym, czy jesteśmy owcami, czy znamy głos pasterza. Dzisiaj chciałem się odnieść do, do tej sytuacji najemników.
Dobry pasterz jest tylko jeden, tylko Jezus Chrystus oddał życie za ciebie. Ty powinieneś, ty powinnaś zawisnąć na tym krzyżu i powinniśmy wszyscy spędzić wieczność w piekle za setki tysięcy grzechów, jakie popełnialiśmy. Ale zamiast ponieść karę, doświadczyliśmy miłosierdzia Bożego. Tego, że Jezus Chrystus wziął dobrowolnie na siebie naszą karę. Za to mu chwała i o tym cały czas pamiętajmy, ale pamiętajmy też o tym, że w Słowie Bożym wielokrotnie wspomina się o urzędzie nauczycielskim. Bóg niektórych ludzi powołuje do bycia nauczycielami innych. Niektórzy sami siebie niestety powołują. Prośmy Boga o to, aby dał nam mądrość. Prośmy Boga o to, aby dał nam poznanie prawdy. Abyśmy nie słuchali bzdurnych nauk, ale skupiali się cały czas na życiu na wzór naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest fundament, to jest podstawa, to jest chrześcijaństwo. Bez tego możemy mieć niesamowitą wiedzę na temat Biblii, możemy mieć niesamowitą wiedzę na temat higieny osobistej, możemy zbadać ukryte zagadki świata i spiski narodów, ale z tą wiedzą pójdziemy do piekła. Każdy, Pan Jezus powiedział, kto chce pójść za mną, każdy, kto chce pójść za mną, musi brać swój krzyż każdego dnia i mnie naśladować. I mnie naśladować. Nieważne, co wiesz, ważne, jak żyjesz. Jak żyjesz. Amen.